Dzień dobry, witam serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiaj, pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, odbył się w Warszawie protest przeciwko wprowadzeniu do nauczania od roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego edukacji seksualnej pod nazwą edukacja zdrowotna. Należy jednak podkreślić, że to nie jest jedyna rzecz, jedyna zmiana, która powinna wywoływać stanowczy protest. Cała reforma jest bowiem przygotowywaniem polskiej szkoły do wdrożenia jej do europejskiego obszaru edukacyjnego. Mamy do czynienia z kolejnym etapem rewolucji, rewolucji komunistycznej. I pora powiedzieć to otwarcie i wprost. Tak, w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku świat zachodni został opanowany przez marksistów. To zagadnienie podejmowałem w swoich książkach. W Marksizmie kulturowym, który ukazał się w dwa tysiące osiemnastym roku, później w Kościele w obliczu rewolucji, który został wydany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Teraz skupiam się na zmianie w edukacji, która jest fundamentalna dla przyszłości wszystkich narodów europejskich, nie tylko Polski i Polaków. I właśnie tym zagadnieniom wpływu ideologii marksistowskiej na edukację poświęciłem swoją najnowszą książkę Marksizm w edukacji. Szkolnictwo jako oręż w budowie nowego człowieka. Bo właśnie te wszystkie zmiany temu służą, stworzeniu nowego człowieka. Polskie ministerstwo jest tylko wykonawcą szerszego planu, szerszego projektu, który został stworzony na poziomie międzynarodowym, ponieważ mamy dziś do czynienia z budowaniem przez międzynarodowe instytucje takie jak O N Z i Unia Europejska globalnego komunizmu. I jednym z kluczowych elementów tego planu jest oczywiście szkolnictwo, edukacja i wychowanie, ponieważ opanowując te instytucje, rewolucjoniści będą mogli formować nowego człowieka, zmieniać świadomość młodym ludziom. I to, co charakterystyczne właśnie dla tej reformy, to próby wydarcia dzieci jak najwcześniej ich rodzicom, żeby można było ich kształtować zgodnie z wytycznymi, które płyną właśnie z agend Organizacji Narodów Zjednoczonych czy z planów eurokratów. O tym, jak ta cała rewolucja przebiegała, jakie są jej źródła i skąd ona się wzięła, piszę w swoich publikacjach. W marksizmie kulturowym wskazywałem na to, że mamy do czynienia z rewolucją komunistyczną, ale kolejność rewolucji została odwrócona, ponieważ celem końcowym są zmiany stosunków ekonomicznych. I one już zaczęły się odbywać, natomiast przez lata należało odpowiednio uformować ludzi, spreparować ich umysły, zmienić im świadomość, systemy wartości, postrzegania dobra, zła, prawdy, kłamstwa. To wszystko należało zrobić najpierw, ponieważ komuniści, marksiści wyciągnęli wnioski z nieudanej rewolucji z początku dwudziestego wieku, bo na Zachodzie rewolucja komunistyczna poniosła fiasko, udała się tylko w Rosji. I zachodni marksiści zaczęli się zastanawiać, dlaczego tak się stało. I doszli do wniosku, że rewolucja może się udać tylko wtedy, jeżeli w pierwszej kolejności zmieni się ludziom świadomość, systemy ich wartości, ponieważ tradycyjna rodzina powodowała to, że wartości były przekazywane z pokolenia na pokolenia. Młodzi ludzie byli wychowywani w patriotyzmie, w wierze chrześcijańskiej, w szacunku dla starszych, w poczuciu pewnej hierarchii i to wszystko hamowało potencjał rewolucyjny, powodowało, że ludzie byli odporni na te komunistyczne hasła. A zatem należało przede wszystkim przekształcić kulturę. I ten kierunek wskazali Antonio Gramsci, George Lukács, a także szkoła frankfurcka. To właśnie szkoła frankfurcka dokonała przekonwertowania marksizmu z zagadnień ekonomicznych na zagadnienia kulturowe. Podali pewną receptę, jak skutecznie przeprowadzić rewolucję. I od lat sześćdziesiątych te idee zostały wdrożone. Rozpoczął się tak zwany długi marsz przez instytucje, czyli opanowywanie kluczowych dla życia nie tylko politycznego, ale także społecznego, rodzinnego instytucji, żeby w sposób niezauważony je opanować i już te instytucje przekazują ludziom treści rewolucyjne, choć dalej wykorzystują swój autorytet tradycyjny.
Taką instytucją, którą należało opanować, był system wychowania i edukacji. Niezwykle ważny, ponieważ dzięki temu systemowi można kształtować młodego człowieka już od wczesnych lat jego życia. I właśnie to się odbywa, to się dzieje. Unia Europejska to instytucja, podobnie jak O N Z, która została przekształcona, opanowana przez marksistów i oni dziś realizują koncepcję stworzenia jednego wielkiego komunistycznego superpaństwa. Państwa, które powstaje zgodnie z zamysłem Altiera Spinelliego, włoskiego komunisty, który zapisał swoje, swój plan w manifestie z Ventotene. Oficjalnie dzisiaj powołują się na ten plan przywódcy Unii Europejskiej. To nie jest żadna wiedza tajemna. To wszystko jest dokładnie zapisane w dokumentach unijnych. To, co jest nam szykowane, to, co planuje się dla naszych dzieci, również jest dokładnie rozpisane. Zarówno w dokumentach tworzonych na szczytach Organizacji Narodów Zjednoczonych, ale także właśnie w dokumentacji unijnej, zwłaszcza w planach wprowadzenia Europejskiego Obszaru Edukacyjnego. To się dzieje. Europejski Obszar Edukacyjny rozpocznie swoje funkcjonowanie już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a Polskie Ministerstwo Edukacji Narodowej zapowiedziało, że polska szkoła zostanie wdrożona do tego systemu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. I właśnie ta cała rewolucja w edukacji, jaka dziś się odbywa, jest kompatybilna z tym właśnie, co tworzone jest w Europie. I w tym kontekście nie może dziwić, że z podstaw programowych usuwana jest polska historia. Młodzi Polacy nie mają mieć tożsamości polskiej. Oni mają mieć tożsamość europejską. Jak to się będzie odbywało, dokładnie opisuję w książce Marksizm w edukacji, gdzie krok po kroku omawiam założenia reformy, ale też reformy w Polsce, ale też Europejskiego Obszaru Edukacyjnego i planów również Organizacji Narodów Zjednoczonych, która z kolei forsuje tak zwaną edukację zrównoważonego rozwoju. I w tym miejscu należy po-, powiedzieć z całą stanowczością, że mamy do czynienia z budowaniem systemu totalitarnego, ponieważ dzieci, młodzież, ale także całe ich rodziny mają być poddane totalnej kontroli.
Europejski Obszar Edukacyjny ma za zadanie zbierać informacje o uczniach nie tylko o ich postępach w nauce, o ich sytuacji w szkole, ale także poza szkołą. Także zbierać dokładnie informacje o ich rodzinach. Także takie dotyczące tego, jakiego są wyznania, jakie poglądy prezentują. Więc mamy tu do czynienia z wyraźną ingerencją we wszystkie sfery życia społecznego, rodzinnego, politycznego. Jest to system totalny, jaki planuje się wdrożyć. I szkoły będą miały nauczać patriotyzmu, ale patriotyzmu europejskiego. Natomiast ten patriotyzm polski ma odejść w niepamięć. Młodzi ludzie nie mają pamiętać, kim są, skąd pochodzą, kim byli ich przodkowie. Widzimy zatem, jak w tych propozycjach do zmian w podstawach programowych wycinana jest polska historia, polscy bohaterowie, polscy artyści, twórcy, polskie dzieła literackie. Ale proszę zauważyć, że to nie dzieje się tylko w Polsce, bo podobnie dzieje się w innych krajach Unii Europejskiej. A zatem to nie jest tylko przypadek Polski. I w książce opisuję również, skąd to wszystko jest brane i na kim się wzorują obecne władze Unii Europejskiej, decydenci O N Z u. Myślę, że to bardzo ciekawa część tej książki, ponieważ tworzony system jest wzorowany na sowieckim systemie oświaty. Tak, kiedy spojrzymy i poczytamy o tym, co wprowadzali bolszewicy po rewolucji październikowej, dojdziemy do wniosku, że tak naprawdę obecnie mamy powtórkę z historii. Z tej bardzo ponurej historii, ponieważ to, co niezwykle istotne, a myślę, że warte do uświadomienia sobie, to co takiego wprowadzali bolszewicy właśnie tuż po rewolucji, kiedy Lenin powierzył funkcję komisarza oświaty Anatolowi Łunaczarskiemu. I tutaj pozwolę sobie fragment książki przytoczyć, co takiego ci bolszewicy robili. W pierwszej kolejności usuwano z programów nauczania religię oraz wszystkie przedmioty kojarzące się z nauczaniem klasycznym, takie jak łacina, greka, a historii Rosji nauczano w taki sposób, by wzbudzić pogardę i nienawiść do caratu oraz kultury wyrosłej na jego bazie. Istotną rolę odgrywała również seksualizacja, której poddane zostało całe społeczeństwo rosyjskie, w tym również dzieci i młodzież. Rewolucja seksualna prowadzona przez Aleksandrę Kołłątaj, która założyła pierwszy na świecie urząd poświęcony sprawom kobiet, czyli Genotiew okazała się doskonałym narzędziem do walki z tradycyjną moralnością i wartościami chrześcijańskimi. W bolszewickiej Rosji na masową skalę promowana była również darmowa aborcja na życzenie, niejako w formie antykoncepcji, przeprowadzana wręcz na skalę przemysłową. Oświata była wykorzystywana, by te wszystkie idee wtłaczać w umysły młodych ludzi. Proszę zatem mieć to na uwadze i uświadomić sobie, że mamy do czynienia z nową odsłoną bolszewizmu. To właśnie się dzieje, to dzieje się w Europie. I musimy zrozumieć, że edukacja seksualna jest tylko pewnym elementem, ponieważ komuniści doskonale zdawali sobie sprawę, że wykorzystując seksualizację doprowadzą do przede wszystkim uderzenia w tradycyjną rodzinę, czyli osłabienie więzi rodzinnych. Po drugie, zniszczą w ten sposób wartości chrześcijańskie, wiarę chrześcijańską w młodym człowieku, a także doprowadzą do tego, że młodzi ludzie w zasadzie nie będą zdolni do wchodzenia w przyszłości w trwałe związki, do zakładania rodziny. Więc widzimy, że to się powtarza. Co ciekawe, w Węgierskiej Republice Rad taki bardzo radykalny program edukacji seksualnej został wprowadzony w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku przez György Lukácsa, który właśnie otrzymał tam zadanie reformy kultury i także oświata była w jego, w jego, w zakresie jego obowiązków. I on wprowadził taki właśnie radykalny program edukacji seksualnej, który doprowadził do buntu. Węgrzy zaczęli się sprzeciwiać. I widzimy, że w Polsce również te zapowiedzi wprowadzenia elementów edukacji seksualnej typu B według standardów W H O pod nazwą nowego przedmiotu, czyli edukacji zdrowotnej, też wywołuje sprzeciw i protesty. I na Węgrzech w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku to przyniosło spodziewany skutek, ponieważ ludność tak bardzo była zbulwersowana, że komuniści zostali wkrótce obaleni. Co prawda tam pomogły, pomogła jeszcze interwencja wojsk rumuńskich, ale ogromne znaczenie miało też osłabienie pozycji komunistów i także brak popularności w społeczeństwie węgierskim, więc To jest odpowiedni moment na to, by również stanowczo się sprzeciwić, ponieważ jeżeli ten system zostanie wdrożony, to będziemy mieli do czynienia z nową odsłoną totalitaryzmu, ale takiego na miarę dwudziestego pierwszego wieku. I te rozwiązania są zapisane w dokumentach unijnych, na stronach internetowych. Zachęcam, odsyłam w bibliografii, tutaj w przypisach pokazuję te miejsca, gdzie można o tym poczytać, gdzie można te do-, plany dokładnie przeanalizować i uświadomić sobie, że jesteśmy u progu nowego zniewolenia, jeżeli pozwolimy na to. A oczywiście edukacja jest bardzo ważna, ponieważ jeżeli komuniści doprowadzą do tego, że zdobędą ten rząd dusz, zdobędą poparcie młodych ludzi, to przyszłość rysuje się w bardzo ciemnych barwach. To za, po prostu będą zwyciężać, będą u władzy. Zresztą Unia Europejska nie ma dziś już praktycznie nic wspólnego z demokracją, ponieważ w tym właśnie ujęciu, jeżeli zostanie wprowadzony Europejski Obszar Edukacyjny, to Komisja Europejska przejmie kontrolę nad systemami oświaty w poszczególnych krajach członkowskich. I to Komisja Europejska będzie decydowała, czego nauczać, w jaki sposób nauczać, kto ma tego nauczać. Więc y, jesteśmy u progu totalnej, wielkiej rewolucji. Wielkiej rewolucji, która niestety może doprowadzić do wynarodowienia Polaków. I taki jest cel tych wszystkich zmian. Należy zatem uświadomić sobie to, a także tutaj też apel do wszystkich rodziców, żeby nie pozwolili na to, by ten system, ten unijny, totalitarny system, jaki jest stworzony, po prostu wydarł im dzieci i zaczął ich formować na ludzi, którzy nic nie mają wspólnego z wartościami polskimi, ponieważ tu między innymi o to chodzi, by Polacy nie czuli się już Polakami, nie byli Polakami, nie identyfikowali się z polskością, nie znali polskiej historii, tradycji, kultury, tylko stali się ludźmi europejskimi, takimi, którzy będą użyteczni dla systemu, dla tych władców Europy, którzy oczywiście będą czerpać ogromne dochody z ich pracy, z ich działań, ponieważ też w tym systemie jest wyraźnie pokazane, że wiedza jako taka nie ma być priorytetem w nauczaniu. Chodzi o tworzenie pewnych postaw, no i też pewnych umiejętności, które umożliwią wykonywanie w przyszłości przez tych uczniów pracy, ale takiej pracy, która będzie potrzebna dla systemu. Więc budowany jest totalitaryzm. I żeby dokładnie poznać te założenia, warto przeczytać książkę Marksizm w edukacji. Szkolnictwo jako oręż w budowie nowego człowieka. Bardzo zachęcam. Jest to e, ostatni dzwonek, by przeciwstawić się tym niezwykle groźnym dla naszej wolności e, zamiarom i pamiętać o tym, że to jest szerszy plan. To jest plan tworzony przez Organizację Narodów Zjednoczonych, przez Unię Europejską, a polska władza, polskie Ministerstwo Edukacji Narodowej są w tym przypadku tylko wykonawcami tego właśnie szerszego planu. I uświadommy sobie wszyscy, że żyjemy w czasach nowej rewolucji komunistycznej.